Witam serdecznie, przyjaciele, witam. Nie wiem, czy to będzie widać. Gołębie na wysokim pułapie, a koło nich krąży jastrząb, odwieczny wróg. Gołębie, zobaczcie, zobaczcie, jaka zasada przyrodnicza. No chciałbym, żeby to było widać, ale nie wiem. Gołębie są skupione w jedno, a wróg krąży koło nich, szukając kogo by tu pożreć. Widzicie? Nieraz tak też bywa, że gołębie skupiają się w jedno i, i lecą w kierunku jastrzębia, a on ucieka w wielkim strachu. Jest napisane w Biblii: poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. I taką zasadę nieraz widzę wśród gołębi pocztowych. Oczywiście jedność, w jedności jest siła. Także przyjaciele, fajna sprawa. Nie wiem, czy zobaczycie, jastrząb już uciekł teraz. Gołębie jeszcze latają. Część gołębi oczywiście, bo część już wylądowała wcześniej, bo wchodziły do gołębniczka. Ale część lata, przyjaciele, w, w górze elegancko. Także cóż, ale chciałem wam dzisiaj nie o tym mówić. Mamy święta, mamy Wigilię. Przyjaciele drodzy, no wiadomo, no nasuwa się religijna zasada coroczna, takie picu-picu, fotomontaż zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwych, tego, tamtego, no nie. Tylko że no przyjaciele, no święta trwają dwa dni, no, no trzy powiedzmy i za chwilę będzie, no to jak, no to wiecie, no zdrowych, wesołych świąt, a po świętach masz już chorować. Przyjacielu drogi, jak chodzisz w prawdach Bożych, jak przyjmiesz Jezusa jako swego Pana i Zbawiciela, narodzisz się na nowo, to jedną z tych rzeczy po prostu jest, jest, jest zagwarantowanych na, przez krzyż Jezusa jest zdrowie, no nie? Cały czas zdrowie, a nie tylko w święta, no nie? Także przyjaciele, taka refleksja. No religijność to jest coś, co jest przeciwieństwem wiary, przeciwieństwem w ogóle. Co to jest owa religijność? Religijność to jest coś takiego, co można uprawiać po prostu, jakby, nawet jakby Bóg nie istniał. Przecież jakby Boga nie było, też możesz iść do kościoła, też możesz przyjąć komunię, też możesz znak pokoju, też możesz iść sobie do spowiedzi. Te wszystkie rzeczy możesz zrobić, jakby Bóg nie istniał, przyjacielu drogim. A czymże jest wiara? A wiara jest pewnością, przeświadczeniem tego, co nie, nie widzimy, tego, co się spodziewamy, no nie? Czy ty się spodziewasz rzeczy, ty wierzysz, że Bóg istnieje i po prostu stwarzasz w, razem z Bogiem w jedności, gdy jesteś z Nim połączony, moc twórczą do wytworzenia danej rzeczy, o, o której, o którą w duchu wierzysz, no nie? Religia, przyjaciele, no w Polsce jest taka, jaką mamy religię, no każdy wie, z czym się urodziliśmy, z czym się wychowywaliśmy. W innych krajach jest inny rodzaj religii. No na przykład jak pojedziemy do Indii, jest na YouTube takie fajne są filmiki, ja nieraz słucham, patrzę na to podróże wojownika i tam na między innymi jest filmik w Indiach nagrywany, możecie sobie wpisać palenie trupów w rzece Ganges.
Tam jest taka religia, że po prostu tam wierzą, że rzeka Ganges, oczywiście na, na marginesie to jest bardzo zanieczyszczona rzeka, jedna z najbardziej zanieczyszczonych na świecie. Tam, tam po prostu e, prania robią, topią zwłoki, ponieważ wierzą, bo taka jest ich religijność, że jak tam zwłoki są utopione w tej rzece, no to e, coś tam dobrego się z tymi zwłokami wydarzy, nie pamiętam już co, ale też, że lecznicze ma wartości ta, ta woda, także przed, przed tą rzeką są sprzedawane takie szkatułki, jak u nas na przykład plastikowe pojemniki, na przykład w Licheniu, żeby zaczerpnąć tej wody licheńskiej, no to tam jest zaczerpywana ta woda właśnie z tego śmierdząca, z tego Gangesu, no nie? No i ci ludzie wierzą w to oczywiście. To możecie sobie zobaczyć na YouTube, wpisać po prostu tą frazę i, i se fajnie zobaczycie to, to, że, także jakbyśmy żyli nie w Polsce, tylko jakbyśmy się urodzili w Indiach, no to byśmy, by nas wpojono. Tak by nam wpojono od dziecka, że po prostu rzeka Ganges to jest lecznica, rzecza, lecznica, lecząca rzeka, czy tam coś. No i po prostu byśmy w to, tam po prostu jest na tym filmie też pokazane, że no bogatsi ludzie, to na przykład jest drzewo do sprzedania, kupują to drzewo i zwłoki osób są palone i popiół wysypywany do, tych, do tej rzeki. Natomiast e, ludzie biedniejsi, zwłoki przywiązywane są jakimś do kamienia, żeby utonęły. To są te zwłoki topione po prostu w tej rzece Ganges, no nie? Potem te zwłoki wypływają, bo najczę- najczęściej po prostu. Także masakra jedna wielka. Logicznie wystarczy pomyśleć, no to jak można w to wierzyć. I przecież to, to wszyscy, tam masa ludzi w to wierzy, tam są takie, no to jest religia tamtego, tamtego, tamtej strefy geograficznej, no nie, tamtego, tamtego środowiska, no nie, w Indiach, no nie. Także no nam się wydaje, no to tak chore, że się w głowie nie mieści, że to trzeba być, no, upośledzonym umysłowo, żeby wierzyć w takie rzeczy, no ale no tam wierzą, tam tak wierzą, bo tam ich się nauczono. To robi religia, przyjaciele. I u nas w Polsce też są podobne, podobne rzeczy, no może nie tak drastyczne jak, jak tam, ale też w ogóle nie, są, nie mają nic wspólnego z Bogiem, no nie. W Biblii jest napisane, a tym, którzy uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć. Nowymi językami nie będą mówić, na chorych będą kłaść ręce, a ci odzyskają zdrowie. Choćby coś zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić, węże brać będą do rąk, a nic im się nie stanie. Przyjaciele, głoście i głosić Ewangelię, to jest nakaz Jezusa, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Dlatego ja to robię, widzicie, przyjaciele, to nie jest religia, no. Religię można, tak jak już mówiłem, uprawiać nawet jakby Boga nie było, no ale po prostu, no, tych rzeczy, no Bóg jest potrzebny, żeby był w jedności z tobą, żeby te rzeczy się działy, no nie, żebyś mógł uzdrowić kogoś, żebyś mógł po prostu, no też można wszystko. Jest masa świadectw z różnych uzdrowień, przyjaciele drodzy, można sobie wklepać na YouTube pełno świadectw. Także cóż, przyjaciele, no tego wam życzę przede wszystkim narodzenia na nowo, tej jedności z Bogiem, która jest zwycięstwem. Po śmierci idziesz do nieba, a tu na, na ziemi masz obfite życie. Bo Jezus jest dobrym pasterzem, dobry owce, pasterz dobry przyszedł, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Także przyjaciele, Wszelkie, wszelkie złe nauki typu, że Bóg chce, żebyś był biedny, albo żebyś był chory, bo to jest rzekome błogosławieństwo, no to jest kłamstwo rodem z piekła. Bóg chce, żeby ci się dobrze powodziło, abyś miał kasę, abyś obfitował we wszystko, przyjaciele, i abyś przede wszystkim był mu wdzięczny za to, co on zrobił dwa tysiące lat temu na krzyżu. Nie zrobił tego oczywiście, nie zrobił tego jutro, bo się jutro żaden Jezus nie rodzi, bo on się raz urodził dwa tysiące lat temu w Betlejem, przyjaciele, w Izraelu. Po prostu Jezus był Żydem, także to się stało raz, po prostu jedyny dla zbawienia ludzkości po prostu i każdy, kto go przyjmie jako swojego Pana i Zbawiciela, będzie zbawiony, pójdzie do nieba, narodzi się na nowo, stanie się dzieckiem Bożym, przyjaciele drogi. I tego ci życzę, przyjacielu, tego wszystkim życzę wam serdecznie, zamiast zdrowych, wesołych świąt to tego, bo to jest najważniejsze. Pozdrawiam, przyjaciele, hejka.